Moim dzisiejszym gościem jest Marcin Dybowski, wydawnictwo Antyk.
Justyna Socha gdzieś jeszcze tam skanuje różne rzeczy.
Panie Marcinie, co z nowych książek można u Pana w wydawnictwie zakupić?
Ale jakbym mógł już poprosić gości, którzy będą brali udział w tej debacie. Pan Paweł Klimczewski jest gdzieś tam z tyłu, pierwszy pewnie.
Mnóstwo nowych książek, na przykład Nasze dzieje Tarnowskiego, tego słynnego Tarnowskiego z rodu Tarnowskich zwycięzców spod Wiednia.
Właśnie w takim razie może zacznijmy od pana Pawła. Pan Paweł Klimczewski polski współautor Fałszywej pandemii, książki wydanej przez Fundację Osuchawa.
Tarnowski, rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, bardzo pięknie opisuje dzieje XIX wieku i jako jeden z nielicznych autorów pisze o Gietrzwałdzie.
Wielkie brawa, proszę.
I pisze bardzo dobrze o tym Gietrzwałdzie.
Wielką przyjemnością chciałbym przywitać naszego
Ale widzę też bardzo dużo klasyki. Józef Maria Bocheński, Studnicki.
Tak.
który był również gościem na marszu
No Władysław Studnicki, o którym w tej chwili coraz głośniej się zaczyna robić.
Przed wami pan Angelo Giorgiani.
Polecam, to jest książka, którą wydałem jako pierwszy i w ogóle z ostatniego egzemplarza, jaki chyba istniał na świecie, który został mi na szczęście udostępniony w Stanach Zjednoczonych.
Bardzo proszę. A z panią Elżbietą pani Elżbieta Wierzchowska, która była tak miła i zgodziła się to wszystko przetłumaczyć dzisiejszą naszą rozmowę.
I to bardzo ważna, bardzo ważna książka, w której Władysław Studnicki przewidział co do joty przebieg całej II wojny światowej, karierę Sikorskiego, mnóstwo, utratę całych Kresów Wschodnich Rzeczpospolitej, zdradę Francji i Anglii, napaść Związku Radzieckiego i później <coughs> zajęcie właśnie ziem wschodnich.
Więc wielkie brawa dla naszego gościa i pani Ewa. Za kilka minut powinna do nas dotrzeć Justyna Socha, więc zaczniemy debatować i mówić o koronawirusie. Mam nadzieję, że pan Angelo powie kilka ciekawych rzeczy na ten temat, co się działo we Włoszech.
A to jest książka, którą cenzura tuż przed wrześniem 1939 roku
A jak dobrze wiecie, we Włoszech straszono nas Włochami,
zablokowała i zniszczony został cały nakład.
Pan Paweł Klimczewski opowiadał Realu na temat, co liczby mówią na temat tak zwanej pandemii.
Jeden ostatni egzemplarz z archiwum Władysława Studnickiego odzyskany i udostępniony. Bardzo ważna książka. No, książki Malachiego Martina, książki, które mówią o...
Pokażmy tutaj, bo ja słyszę.
Tutaj cała seria książek Malachiego Martina dotycząca właśnie kryzysu w Kościele.
Wziął sztormem internet. Pierwszy około 200
Czy to jest fikcja, czy fabuła?
Nie, absolutnie to jest, to nie jest tak jak niektóre jego...
Literatura faktu.
Tak, to są jego refleksje, felietony dotyczące, to jest dialog, wywiad z nim przeprowadzony, gdzie on konkretnie mówi o kryzysie, z czego on wynika, jakie były jego początki, jakie będą konsekwencje.
Właśnie wystąpić podzielić się tym, co się stało, przeanalizowało. No i mam nadzieję, że również ta debata dla tych osób, które tutaj są, które myślę, że wiedzą, co się dookoła nas kręci, będzie jakimś jednak kolejnym nowym ogniwem w dojściu do prawdy, dojściu do tego, co się dzieje, jeśli chodzi o
Tutaj książka, która powinna zainteresować wobec tej sytuacji, jaka jest w Polsce, to jest książka dawno wydana, ale o przeciwko Komunii Świętej na rękę i to jest książka naprawdę kilkaset stron samych
Jeszcze kilka minut.
Ale widzę też o Pawle VI, ja o tej książce, tą książkę streściłem.
faktów.
Przerażająca zapowiedź pontyfikatu Franciszka.
A ja serdecznie dziękuję, że jesteście tutaj z nami.
O tak, to zresztą właśnie z jednej z książek Ostatnie konklawe Malachiego Martina. On opisuje sytuację, gdzie zupełnie spokojnie już w dobie właśnie Po śmierci Pawła VI mogło dojść do takiej elekcji jednego z kardynałów, który już wtedy byłby taki jak Bergoglio, ale na nasze nieszczęście nie nastąpiło wtedy takie wybranie takiego kandydata, bo był przygotowywany. Ta lewacka część Kościoła już szykowała taki zamach. Wtedy byśmy się jeszcze obronili o wiele bardziej, bo wtedy ten opór byłby zdecydowanie mocniejszy. Wielu katolików wtedy już na pewno by odkryło, na czym polega niszczenie Kościoła. Tymczasem no, sama książka księdza Luigi Villego o Pawle VI no, jest miażdżąca. To jest właśnie...
To jest dowód na to, że nie powinien być świętym, ale przejdźmy, widzę też Teodor Joschke-Choiński.
Żeby zostać świętym w dzisiejszym Kościele niewiele trzeba i zresztą po to zostały zmienione reguły przyznawania świętości, które od długiego czasu już nie oddają żadnej rzetelności, tak jak w dawnych wiekach, więc czym innym jest być świętym według starych reguł Kościoła wybranym, a co innego ogłoszonym dzisiaj niestety.
Mamy też Przedsiębiorstwo Holokaust, nowe wydanie, rozszerzone, Norman Finkelstein.
No właśnie w tej chwili, przecież w tej chwili w Realu 24 właśnie za wywiad z Finkelsteinem zostało wczoraj zablokowane, więc można powiedzieć, znowu mam udział w tym blokowaniu i reakcji histerycznej <laughs> Google.
Przeczytali książkę od Dybowskiego i wiedzą, kogo blokować. Jest także Teodor Joschke-Choiński. Bardzo dużo książek.
Tak.
Do tej pory było znanych tylko kilka książek,
Nie, bardzo dobre trzy książki dotyczące tego, czym on się bardzo pasjonował, mianowicie psychologią, mentalnością ludzi przed rewolucją i w trakcie rewolucji, jak do tego dochodzi, w jaki sposób właśnie mentalność ludzka dojrzewa, że tak powiem, do przewrotów. I to warto jest.
ale widzę także, że są o Żydach. Żydzi w powieści polskiej, Żydzi.
A tak, to jest też rzecz, z której 20 zł. To też rzecz, z której był znany, <clears throat> Joschke Choiński. Tutaj polecam bardzo, moim zdaniem najlepszą monografię, najlepszą książkę na temat wojny 1920 roku, bardzo obiektywną i książkę, no może dlatego właśnie zamilczaną, ponieważ nie pluje ani na jedną, ani na drugą stronę tych, że tak powiem, skrzydeł obozu politycznego, który w tej chwili wtedy się zmagał z inwazją sowiecką. 30 zł.
Ale widzę także klasyka myśli konserwatywnej, Józef Maria Bocheński, filozofia bolszewizmu.
Tak, no szkoda, że nasz ksiądz prymas nie przeczytał takich Takiej książki jak Szkice o nacjonalizmie i katolicyzmie polskim.
Szkoda, że ksiądz prymas Polak nie przeczytał wypowiedzi prymasa Wyszyńskiego o tym, o nacjonalizmie.
Też, tak. Ja myślę, że w ogóle
Może by takich Jana Pawła II, może by takich bredni nie episkopat nie wypisywał.
Ja myślę, że to jest w ogóle problem współczesnych episkopatów amerykańskich, niemieckich, francuskich, no niestety też i okazuje się w Polsce, że są to, że tak powiem, produkty, są to produkty tej edukacji, upadku tej edukacji, coraz większe, że tak powiem, dowody na upadek tej edukacji ogólnej.
A ja tutaj pokażę, bo są także książki wydawnictwa Fronda, Ojciec Woroniecki,
Proszę bardzo.
antykomunistyczne, Roman Dmowski. Tutaj mamy tego Studnickiego, mnóstwo książek. Tutaj właśnie Bocheńskiego.
A tutaj bym jeszcze, jest bardzo dobry zarys dziejów polskich z węgierskimi powiązaniami.
Tutaj pan Marcin, ja widzę, że ma po prostu niezwykle fajne książki polityczno-społeczne, a stara nas się dokulturalnić książkami historycznymi.
Zobacz, z pięknymi mapami.
Ale jak ładnie wydane, no ładnie.
I to są mapy, które nie daj Boże, by polskie dziecko zobaczyło, bo by się dowiedziało, że Polska nie tylko miała Unię Polsko-Litewską, ale także by dowiedziało się o Unii z Węgrami. I widząc na przykład taką mapkę, może by to więcej rozumiało z historii, widząc tutaj właśnie sojusz, Unię personalną z Węgrami. To są mapki absolutnie, które mogą zmienić zapatrywania i pojmowanie, że tak powiem, dawnych dziejów.
Wszystkie książki można zakupić na stronie internetowej wydawnictwa Antyk.
Tak, sklep.antyk.
Jest ksiądz Trzeciak, o tak.
Ja może powiem sklep.antyk.org.pl.
Jeszcze pokażmy, jest ksiądz Trzeciak, znienawidzony przez środowiska żydowskie i lewicowe. Bardzo dużo różnych ciekawych książek. Bardzo dziękujemy.